Siemano, siemano, jest ósma rano. Nie no, żartuję, jest dwunasta. Miałem rano nagrać wstęp do tego filmu, ale rano nie pytajcie mnie o życie, bo nie wiem, jak się nazywam, jeszcze zaspałem. Jakby ziomeczek do mnie nie zadzwonił o ósmej, to myślę, że mógłbym nie wstać na hamowanie o dziewiątej. Czemu hamowanie? O tym opowiem na końcu filmu. E, warto zapoznać się z treścią całego filmu, będzie wszystko pokazane, o co w tym chodzi. A na końcu wideo opowiem, skąd wzięła się inicjatywa, żeby schamować wóz yy, przed zrobieniem turbo. No i ogólnie coś tam pogadamy, także zapraszam do oglądania.
Dobra. Ja z drugiej, z innej strony, wpuści nas, ale będziemy musieli wyjechać gdzie indziej, ale to...
No to się wiedzie z innej strony.
Prosto na dół.
Tam na dół?
Tak, tak, no.
Tego wozu chyba się tam nie spodziewają, co? <laughs>
Nie, ja powiedziałem typowi, że to wóz do driftu, kurwa, z zewnątrz nie wygląda, ale mechanicznie jest sprawny i tego się trzymamy, tak?
Tak, tego się trzymają. Tego się trzymają.
<laughs> Dobra, a i co, między nami to będziemy chować ją na gazie? Oni nawet nie będą wiedzieć.
No bez, znaczy zatankowałem nad benzyny, stary.
Nie my... Aha, a i coś na benzynie?
Tak, tylko że coś pompa jest niewydajna, ale ta pompa to już tyle razy była przecierana, że...
Mm.
Dobra, gdzie się kierujemy w ogóle?
No i tutaj po lewo jest ta hamownia, przy ten budynek rudy.
Mhm.
I lewa brama ta. Nie maksymalnie lewa, tylko te dwie koło siebie to lewa, to jest wjazd na, tam będzie na hamownię. A tu gdzie stoi fura, ale to widzę, że stoi fura, to stań naprzeciwko tej na razie. Ja idę do tego typeczka. Kurwa no.
Gdzie jedziesz?
Dobra, byku, ja muszę zapierdalać dookoła, bo widzę, że nie widać przez szyb nikogo na tej hamowni.
No to możemy przecież podjechać.
Ale nie podjedziesz, bo to trzeba wyjechać za szlaban, żebyś się podjechał, wiesz?
Kurwa, jak mi się podobały te koła, ja pierdolę.
Ja mam do niego numer, ale nie wiem, czy ja tak mogę się do niego wydzwaniać.
Co, jedziemy? A, dzwoń.
Nie, poczekaj chwilę, bo tu ogólnie jest wejście, ale jest zamknięte, a tu nie widać nikogo na tej hamowni. Muszę zapierdalać dookoła, a w sumie jest jeszcze za dwie ósma, za dwie dziewiąte, to nie wiem, czy czekamy, kurwa, czy iść.
O kurwa. Nie, tak. <laughs> Ursus tutaj stoi, to nie ma co się przyjmować. Trzy, cztery.
Stoi, kurwa, to zobacz. Hamownia elegancka tu jest. Tylko kurwa ciekawe, czy da się tak rozsunąć rolki, żeby na cztery furę schamować, ale pewnie się da.
A, bo one są regulowane, tak?
Na sto procent.
Bo możemy misko strzelić, jak wpadną koła. No dobra. No to będzie niezła akcja. E, dotarliśmy już na hamownię Politechniki. <laughs> Zobaczymy, co tu się wydarzy. Także nic, czekamy. Na razie e, ziomeczek poszedł ogarniać temat, żeby nas wpuścili. No i zaczynamy zaraz.
A może pan jest hamowany przez rektora albo przez jeszcze inne służby? Nie, to nie. Jak? Pan krótko żyje. Pyta się pan doktora, jak było. Ile on ma prędkości zerowej? Znaczy, o, i, czy ile ma cięcie? No. Ile? Sześć?
sześć, sześć i pół tysiąca.
Sześć i pół, tak. To tu jest bardzo krótki rynek założony ten swał, strzelałem około sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę właśnie.
Trochę zmieniły się ustawienia lekko.
Dobra, dobra. Więc tak, co my tu mamy? Dobra, ja już kurwa jak on powiedział, że nie hamuje, to bym powiedział, dobra panie doktorze, to zmieniamy temat pracy i jedziemy z tym.
Pewnie nigdy nie miał styczności z takim wozem, albo go chłopcy z B M K pobili i wiesz. <laughs> Ciekawe.
Ja podjeżdżam, mówię, że pan to nie chętny, mówię, ale panie doktorze, on czego ja nie chętny? Mówię, bo się wóz nie podoba. Widzi pan, co się dzieje, ale czemu? Mówię, ja mogę hamować.
Ciekawe ile mega jedzie czuje. To później można na benzynie zrobić pomiar.
No, zaraz powiem, kurwa, myślę, że da radę.
Tak, no bo to wiesz, będzie odniesienie chociaż, nie?
sto trzydzieści trzy kilometry wyszło.
<laughs> To na czwórce, tak?
No pewnie tak.
To trzeba na piątce zmierzyć. A może nie być pełnego pomiaru też.
Jak taki krótki dyfer?
No bo on największą moc łapie przy, wiesz, niższej prędkości, nie? To tu chyba trzeba piąty bieg wklepać.
Właśnie nie.
I zapytaj o benzynę też.
Pompa paliwa niewydajna jest i dlatego tak nierówno wyszło.
O, na gazie drugi raz teraz.
Tak?
No. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, teraz wyszło więcej. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, już ci mówię, ile to jest koni mechanicznych. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, sto trzydzieści pięć i trzy na gazie. To i od serii kurwa niby ona sto czterdzieści osiem ma chyba tam według tej książki.
sto pięćdziesiąt. No. No to dziesięć koni to wiesz.
No nawet nie, kurwa.
Ciekawe, ile na benzynie wyjdzie. No to w sumie ze trzy pomiary trzeba, nie?
Minus. No, no nie wiem, no.
Ale sto sześćdziesiąt siedem newtonometrów to coś nie tak chyba. Przez ten dyfer może też, jakby na tamtym dyfrze robił, to mogło być inaczej.
Trzeci. Trzeci, chyba na gazie dalej. Teraz dalej. To trzy, kurwa.
O, to tam tempo.
Nie, kurwa, trzy na cztery.
Trzy na cztery.
Oni kurwa.
Kurwa.
No dobrze, kurwa, nie
A to wcześniej nie było na benzynie?
Znaczy, ten jeden był na benzynie, bo dwa albo trzy na
dziewięćdziesiąt dwa i pół chyba było maksymalnie.
Co?
No dziewięćdziesiąt dwa i pół kilowata chyba wskazuje.
Nie, bo on zaraz przeliczy, sto dwa i trzy, widzisz?
Aha.
Tamten jeszcze to trzy był.
Ile lat silnik?
Lecimy z hamowni, pierwsze pomiary przed turbo. Jak, jak tam wrażenia?
Zajebiście ogólnie, no fajna inicjatywa, że mamy opcję zmierzenia wozu. E, szczególnie za darmo. Ty będziesz miał po prostu opcję napisania pracy na ten temat, więc wszyscy są zadowoleni. No i wóz spisał się zajebiście, no bo nic nie pękło, nic nie kucnęło, więc...
Do, do żadnego pierdka, zero dymu, wszyscy są zadowoleni.
Tak, mamy motywa-, motyw-, mo-, kurwa, <laughs> motywację, żeby dalej.
Wraca, wr wracamy zmotywowani, pogoda piękna, słońce świeci, chce się działać aż, także dzień rozpoczęty pięknie.
Lecimy. No i chuj. Tak jak obiecałem na początku filmu, że na końcu tego filmu wyjaśnię, o co chodzi. A mianowicie e, pewnego wieczoru przyszedł do mnie ziomeczek i zapytał, czy jest opcja e, napisania po prostu pracy dyplomowej, bo jest studentem Politechniki, czy może po prostu napisać e, pracę dyplomową na temat uturbienia E trzydzieści cztery. E, no zgodziłem się, bo nie widzę w tym żadnych przeszkód i tak robię ten wóz, on będzie miał przynajmniej z tego jakiś pożytek. No i wyszło tak, że e, hamujemy wóz przed, przed po prostu uturbieniem, żeby porównać wszystkie pomiary, sprawdzić ogólnie, czy ten silnik w ogóle nadaje się do tego. Także wypluł sto czterdzieści koni, sto osiemdziesiąt niutonometrów na zajechanej starej pompie paliwa, na starym oleju. E, na gazie wypluł troszeczkę mniej, ale mapa nie jest jeszcze dostrojona. Także ogólnie moim zdaniem zajebista inicjatywa. Jeszcze go pewnie naciągnę na karnego, e, na karnego kebaba <laughs> za tą całą inicjatywę, będzie mi pomagał w robieniu tego wozu. Także myślę, że fajna inicjatywa, jaram się jak dziecko tym całym filmem i ogólnie tym, że wóz został schamowany na początku też. Pan, który obsługiwał hamownię na, poli-, na Politechnice, jak zobaczył E trzydzieści cztery, on powiedział, że ja bym tego nie hamował, nie? Ale <laughs> pan, który nadzoruje tej całej, <laughs> tej całej sprawie, zgodził się. Widziałem, że temu panu, który obsługuje tą hamownię, było nie na rękę. No nie dziwię się, znaczy nie dziwię się. No przyjechało czarne bandyckie trzydzieści cztery na gwincie, na poszerzanej stalówce. A dla ludzi, którzy pracują ze zwykłymi samochodami, taki wóz to wiadomo, jak to wygląda. Także z mojej strony jestem mega podjarany. Ogólnie cała ta sytuacja hamowania wozu to fajna przygoda, polecam każdemu. Także i tak po uturbieniu pewnie e, sprawdziłbym po prostu e, no, Co się udało? Co się udało uzyskać tym uturbieniem? Wybaczcie mi składnie, ale niestety jestem podjarany. Nie jadłem śniadania. Nie ogólnie jeszcze żyję tą całą hamownią. Pewnie jeszcze dwa dni będę tym żył. Także dostałem kopa motywacyjnego, żeby to wszystko e, ruszyć z tematem. I co, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Także do następnego, cześć.